Proszę Państwa, dwudziestego piątego maja czeka nas bardzo ważne wydarzenie. Otóż będziemy wybierać naszych przedstawicieli do Europarlamentu. Przedstawicieli, którzy powinni, dbając o interesy polskie, również czuwać nad tym, żeby Europa stała się Europą sprawiedliwą, dążyła do tego, żeby ludzie czuli się w niej bardzo dobrze. Dlatego potrzebny jest namysł, kogo będziemy wybierać, ale przede wszystkim w przypadku naszego województwa ważne jest to, żeby w ogóle iść do wyboru, ponieważ należymy do najmniejszych okręgów wyborczych i nawet kiedy nasi kandydaci dostaną bardzo dobre poparcie, a będzie mało ludzi brało udział z naszego województwa w głosowaniu, możemy nie mieć żadnego przedstawiciela. Stąd apeluję bardzo serdecznie, proszę Państwa, znajdźcie czas w niedzielę dwudziestego piątego, żeby wziąć udział w wyborach, a potem analizując listy dokonać najlepszego dla naszego województwa wyboru jednego kandydata, bo mamy prawo do jednego krzyżyka przy jednym nazwisku.
Wybory, każde wybory, również te do Europarlamentu, są dla nas zawsze dużym wyzwaniem, ale również obowiązkiem obywatelskim. Walczyliśmy nie tylko my, ale całe pokolenia Polaków. Walczyło o wolność, o demokrację, o to, żebyśmy mogli żyć w takim kraju, w jakim żyjemy dzisiaj i żebyśmy mogli dokonywać takich wyborów, żeby pójść bądź nie pójść do wyborów. Ale od każdej naszej decyzji, udziału, uczestnictwa w tym akcie demokracji, w tym święcie demokracji bardzo dużo zależy. Często nie zdajemy sobie z tego sprawy. Eurowybory są bardzo ważne, są prestiżowe, dlatego że my jesteśmy obywatelami, obywatelami Europy i powinniśmy chcieć pokazywać się tam z jak najlepszej strony. Niestety frekwencja w wyborach do Europarlamentu pozostawia wiele do życzenia. Nasz region pięć lat temu uzyskał trzy mandaty tylko dlatego, że bardzo się postaraliśmy i byliśmy w czołówce regionów, zbliżając się do średniej krajowej. Dziesięć lat temu byliśmy poniżej tej średniej, dużo poniżej i mieliśmy tylko jeden mandat. W związku z tym bijemy się wspólnie, ponad podziałami politycznymi, o mandaty dla regionu kujawsko-pomorskiego, o prestiż, o to, żebyśmy mogli być w Europie szanowani również jako region, że potrafimy się mobilizować, że wiemy, że Unia Europejska jest dla nas ważna, bo z tej Unii czerpiemy i dzięki temu również w naszym regionie, w naszym pięknym mieście widać tego efekty. Dlatego chciałabym również wspólnie z panią poseł Bańkowską Zaapelować, abyśmy się stawili przed urnami, abyśmy wybrali spośród tych wielu list i wielu kandydatów kogoś, kogo znamy, kogo uważamy, że może w tej Europie rzeczywiście coś wnieść, że może tam reprezentować nasz region i reprezentować Polskę.
To się nam po prostu opłaci. Będziemy mieli naszych reprezentantów. Miejmy nadzieję, że w liczbie trzech, bo tyle mamy możliwość łącznie uzyskać europarlamentarzystów. Nie możemy być niereprezentowani, nie możemy wypaść blado na tle innych regionów, stąd naprawdę nasz wspólny apel o to, żeby ten niewielki trud obywatelski ponieść i iść do wyborów, przeanalizować i wybrać najlepszego państwa zdaniem kandydata. Nie zapominajmy o tym. Jest to dla naszego województwa, nasz, dla naszego regionu niepowtarzalna szansa.
Te apele, o których panie mówicie i nie tylko panie, bo też inne osoby apelują o to pójście do urn, są jak widać chyba konieczne, bo raz, że pani zwracała uwagę na to, że nawet niektóre są osoby, które nie znają daty wyborów do Europarlamentu, a dwa, według badań Sojuszu w regionie chyba osiemnaście procent, tak, było tam deklarowanych mieszkańców, którzy chcą pójść na wybory.
No właśnie to jest największy problem. Ja rozmawiałam z wieloma ludźmi na ulicach Bydgoszczy i część młodych ludzi szczególnie mówiła, mnie polityka nie interesuje, a interesuje ich, ich los, ich życie. Wpływ na to bezwzględnie ma cała Unia Europejska, więc to są takie sprzeczne, niejasne, nielogiczne w tym momencie wypowiadane treści. Tym bardziej ludzie młodzi, przejęci swoim losem, oczekujący więcej od Polski, powinni brać udział w wyborach i do Europarlamentu, i do naszego przedstawicielstwa w parlamencie, bo ten, kto stoi z boku, po pierwsze nie ma prawa narzekać, a po drugie, jeśli stoi z boku, to nie decyduje o tym, jaka siła sprawuje władzę, w jakim kierunku zmiany Polski pójdą. Głównie w tej chwili mówimy o eurowyborach, więc naprawdę ja bym się bardzo martwiła, gdyby nam się nie udało powtórzyć wyniku z poprzednich wyborów i mielibyśmy stracić mandat, choć jeden. To by było straszne.
A czy nie uważają Panie, że należałoby zastanowić się nad wprowadzeniem ordynacji, która obowiązuje w większości państw Unii Europejskiej, czyli jedna krajowa lista danego komitetu?
Dokładnie tak. Ja uważam, że <clears throat> ta lista krajowa, która wzbudza u nas negatywne emocje, bo wiąże się z poprzednim systemem trochę, Ale z pewnością w niedługim czasie do tego dojdziemy, bo tak naprawdę wpływ europarlamentarzysty na sprawy regionu jest, umówmy się szczerze, żaden.
Niechęć.
Potrzebna jest reprezentacja Polski w Europarlamencie, a nie reprezentacja poszczególnych regionów. Ale tak jak ze wszystkim w naszej młodej demokracji musimy do tego dojrzeć, musimy podjąć taką decyzję w parlamencie, a większości do tej decyzji na tym etapie po prostu nie było. Być może za pięć lat w wyborach do Europarlamentu ta nowa ordynacja z listą krajową będzie i wtedy też będzie ta kampania łatwiejsza i ona będzie się różniła, myślę, od tej, którą mamy w tej chwili, dlatego że tak naprawdę do Europarlamentu kampania nam się jawi kampanią do polskiego Sejmu czy do samorządu.
Albo do samorządu.
Bo jeśli ktoś mówi, że pięćset złotych na dziecko, prawda, podatki i tak dalej, no to nie ma nic wspólnego z tym, co parlamentarzysta może czynić i działać w Parlamencie Europejskim. Dlatego na pewno ta zmiana jest potrzebna, ale tak jak powiedziałam, musimy do tego dojrzeć i być może za pięć lat ta ordynacja będzie obowiązywała, a przyszły parlament krajowy taką zmianę uchwali.
No ja też jestem przekonana, że właściwie już dojrzeliśmy, tylko to dojrzewanie nie szło w parze z upływającym czasem do wyborów, do eurowyborów. Nie może być tak, że liczba żyjących ludzi w danym, w danym okręgu wyborczym i potem ich aktywność decyduje o efektach wyborczych. No na przykład Wielkopolska, Śląsk, no są o niebo lepszej sytuacji niż nasze województwo, tylko dlatego, że żyje tam po prostu więcej ludzi, więc nawet jeśli by się okazało, że mniej ludzi procentowo pójdzie tam głosować, to i tak mają już na pewno przed nami o wiele większe szanse na wybór. Rzecz tylko w tym, żebyśmy po wyborach, jak to z wieloma sprawami bywa, nie zapomnieli i od razu nie przystąpili do tego, żeby ordynację zmieniać, bo myślę, że bez względu na ugrupowanie większość z nas myśli podobnie. Właśnie między innymi pod wpływem tej kampanii wyborczej, która odstaje od problematyki, którą europarlamentarzyści mogą się zająć. To jest żenujące, kiedy liderzy partii chodzą po kraju i opowiadają rzeczy, które no, nie mają żadnego związku z pobytem w Parlamencie Europejskim.
Tylko zapytam, skąd pomysł, skąd imię?